I really want to thank you for joining us here today. Um, you can see the start of what will be a remarkable facility.
Ta inwestycja, w której właśnie dzisiaj jesteśmy, tak naprawdę jest pierwszym etapem rozwoju firmy G K N Driveline w Polsce. Tak naprawdę zakończyliśmy te dwanaście tysięcy metrów kwadratowych i w niedalekiej przyszłości, bo już najpóźniej w przyszłym roku, planujemy oddać kolejne szesnaście tysięcy metrów kwadratowych powierzchni użytkowej właśnie dobudówka do tej hali. Co to oznacza dla społeczności lokalnej? Oznacza to, że na przełomie trzech, czterech lat, czyli do dwa tysiące dwudziestego roku, firma G K N Driveline w Polsce zatrudni ponad czterysta osób. Szukamy przede wszystkim osób tutaj z społeczności lokalnej. Zależy nam na pracownikach z Oleśnicy, przede wszystkim z Oleśnicy. Szukamy pracowników tutaj do produkcji na hali produkcyjnej, do montażu, również do wydziałów mechanicznych, pracowników wykształconych. E, natomiast również będziemy szukać pracowników do biur. To różne działy będą miały zapotrzebowanie, zarówno działy finansów, zakupów, logistyka, inżynieria, jakość, tak naprawdę wszyscy będą potrzebni. Współpracujemy już tutaj ze szkołą w Oleśnicy. Mamy klasę patronacką, mamy tutaj chyba bodajże dwanaście osób. Ci uczniowie w niedalekiej przyszłości będą mogli również naprawdę mieć tutaj u nas zatrudnienie w pierwszeństwie. Współpracujemy również z Politechniką Wrocławską. Szukamy też ludzi z różnych kierunków, zarówno, tak jak powiedziałem, logistyka, jak i inżynier, inżynierowie, jakość. To jest naprawdę sporo pracowników, którzy znajdą u nas zatrudnienie w najbliższych latach. Zatrudnienie te czterysta osób, które wspomniałem, rozpocznie się od końcówki dwa tysiące siedemnastego roku. Czyli dwa tysiące szesnasty siedemnasty rok to jest przyjęcie maszyn, industrializacja zakładu, a następnie będzie, e, przyjmowanie ludzi, żeby można było t-, zacząć pracować na tych maszynach.
Cztery, trzy i cięcie. I wielkie brawa.